Ale <laughs> cześć, cześć wam. Zaraz, czy to słychać? Bo to trzeba się dostosować do warunków <laughs> psich. Halo, halo, dzień dobry, witamy serdecznie na kanale Test Misja. Tak, pies padnięty po spacerku w tej wichurze, strasznie wieje. W Gdańsku ledwo co się utrzymaliśmy na 6 łapkach, nóżkach. No tak, no i co ja mam tak tutaj zwisać teraz przy tobie, bo chciałem, żeby wystąpiła, siadła obok mnie, ale ona nie ma siły, kochana. O, i teraz ja tutaj będę tak zwisał, co ty już mi krew do mózgu lała tu, <laughs> że zaraz tu padnę obok ciebie. Chyba trzeba usiąść. Normalnie to jakieś szaleństwo. Nie chciał Mahomet do góry, to góra przyszła do Mahometa. Już tu będziemy poprawiać, ona trochę biegała, ganiała tutaj. Wreszcie przełamuje swoje jakieś lęki. Jest coraz luźniejsza, się mogło wydawać, a może właśnie tak jest. Także zadamawia się powoli. Słuchajcie, jesteśmy pod wielkim wrażeniem, olbrzymim. Holender, no nikt się nie spodziewał, jeszcze raz powtarzam, filmik był dla nas tylko tak sobie na pamiątkę, bo gdzie tam to trzymać na dysku. My mamy inne rzeczy, my nagrywamy bushcrafty, jeździmy sobie pod namiot na skuterach elektrycznych albo samochodem. No właśnie, i tutaj też się rodzi na przykład pytanie, właściwie nikt o tym nie myślał, no co, no zabieramy psa w teczkę i jedziemy, jak to się mówi. Właśnie, z tyłu jest gitara. No i trzeba będzie ją też nauczyć, no, w samochodzie jeszcze też dyga, musi siedzieć na kolanach, nie chce usiąść tam na podłodze, ale się wszystkiego nauczy. Ja miałem dwie suczki, które naprawdę uwielbiały jeździć autem. W ogóle Hania miała dwie suczki w swoim życiu, ja miałem dwie suczki w swoim życiu. Nie mieliśmy psa ze schroniska. Nie wiemy, jak to jest. Uczymy się, dziękujemy za wszelkie sugestie, pomysły. Z doświadczenia waszego też dużo jest informacji. Oczywiście, że my nic na siłę nie chcemy robić, a moja informacja o tym, że właśnie, że nie podaje łapki, czy nie siada na komendę, to nie po to, żeby z niej zrobić cyrkowca i że tak musi być, tylko to dla mnie sygnał, że bardzo mało musiała chyba z człowiekiem przebywać, może po prostu nikt ją tego nie uczył, nie wiem. O to mi chodziło, bo nie, no trochę tutaj zabaweczkę przynosi, ale w połowie czasami drogi zostawia. Co do opuszczenia jej ze smyczy, to oczywiście, że jeszcze nie. To boimy się, to jeszcze długo. Ona ma za duży instynkt łowczy taki.
Zobaczy gdzieś tam kawałek kępy trawy, jakieś norki, to ona już tam czai się, skacze i wącha i chce kopać. No właśnie, tego się obawiam. Czego się jeszcze obawialiśmy? Właśnie, czego się bać tak naprawdę, jak się bierze pieska ze schroniska? Ja to się bardziej bałem, wiecie, takiego zachowania płaczliwego, jakiegoś ujadania, jak nas nie będzie. Dzisiaj przeprowadziłem kolejną próbę, nie było mi pół godziny, wszystko obserwowałem sobie na transmisji na żywo prywatnej. I no, chodziła po całym mieszkaniu, trochę się położyła, jednak poszła do drzwi, coś tam obwąchała w kuchni. Wcześniej, jak jeszcze z nią byłem, to właśnie pierwsze takie było tarzanie się po łóżku, takie wyglądało na radość. Już tam gonienie swojego ogona trochę, <laughs> takie wiecie, ecie-pecie. No i obawiałem się, że będzie wycie jakieś hałasowanie, szczekanie, bo często tak w blokach jest. To są takie nowoczesne, małe bloczki, czteropiętrowe, z wysokim parterem, jest pełno zbiorników tu retencyjnych, są lasy, są łąki, ale jest problem dzisiaj na przykład z tą pogodą. No tam za bardzo nie poszliśmy, jej się zresztą też za bardzo nie chciało. Wczoraj Hania zauważyła, jak była na spacerze, że w ogóle się nie bała, bo już oczywiście muszą strzelać, już są strzały przedsylwestrowe, no i głupki tak się właśnie zachowują. A ona się nie bała. No to dobrze, ale to już mieliśmy też na uwadze, że zamkniemy ją może, no nie ją, no razem się zamkniemy w łazience, włączymy tu głośniej muzykę, zobaczymy, jak to będzie. Czego jeszcze mogliśmy się obawiać? Niczego. Właśnie, wiecie, my jesteśmy takimi otwartymi ludźmi na naturę, na przyrodę. Nie hotele, nie jakieś tam wyjazdy all exclusive. My lubimy namiot. W zeszłym roku byliśmy wiele razy właśnie na tych, z tymi skuterami czy samochodem, ale bardziej skuterami lubimy, do której właśnie można przyczepkę przyczepić, bo ja jeździłem po Polsce właśnie tym skuterem dla, no, ja akurat dla mnie, dla osoby z niepełnosprawnością, więc tutaj też jest taka rzecz dla mnie do nauczenia jej, tak jak jeździłem kiedyś, jak byłem sprawny, z rowerem i miałem tą wilczycę, no to ona biegła zawsze obok i ja wiedziałem, że to jest bezpieczne, że ona mi się nie wpakuje pod rower i nad morze, bo my mamy bardzo dużo tutaj terenów, dwie działki, jedna rod tutaj w okolicy, działka na Kaszubach, więc tam będzie miała raj. No akurat jest taki czas teraz, ten zimowy, no jeszcze zimy nie ma, ale za chwilę będzie, że no teraz może mamy czas taki właśnie na poznawanie siebie, na budowanie zaufania. Pan dzisiaj przyszedł, piesek się cieszył, tak, cieszył się, dostała coś tam do podgryzienia i z nami nie będzie miała nudno. W lesie zobaczymy, bo to na pewno będzie przeorany przez nią las, może przyniesie nam jakiegoś kreta, czy kij wie co, ale to ja już widzę, że to po haskim to tak będzie. Także pies na pewno będzie, musi być wybiegany. Co do takiego właśnie zachowania, no nie chcę takiej też wolnej Amerykanki, rób ta co chce ta, bezstresowe wychowanie, bo ona nie może mnie ciągnąć, że ja się wywrócę. No to ja jej daję impulsy, nie ciągnij krótkim szarpnięciem smyczy i to nie ja, to nie pies wychodzi ze mną, tak jak ja czasami patrzę, a tam ktoś biegnie, a pies szarpie, ciągnie, tylko ja wychodzę z psem. To jest taka moja szkoła. No i co tu jeszcze? Już ktoś tam, no to wiadomo, że ma 500 komentarzy wspaniałych. My nie jesteśmy żadnymi aniołami. Dziękujemy serdecznie za tak wielkie słowa, za uznanie. Jest bardzo dużo osób, które adoptują pieski czy kotki właśnie ze schroniska. O Jezus, jakie to słowo, to adopcja piesków, bo tylko ludzi się adoptuje. I takie czepialstwo się, aby, nie wiem, zaistnieć, pokazać swoją mądrość. Od kiedy żyję, zawsze była adopcja psa i takie na siłę wyszukiwanie problemu w słownictwie. Nie o to chodzi. Cholera jasna, problem jest tutaj przedstawiony o czym innym. O piesku, o adopcji, o wzięciu pieska czy kotka ze schroniska, a nie o tym, jak się zwracamy, czy to jest poprawne, czy niepoprawne. Ktoś tam jeszcze napisał, czego to się nie robi dla lajków, a czego to ty nie napisałaś dla zaistnienia. No takie głupoty, na szczęście tego jest bardzo mało. Jakie dla lajków, czyli co? Bo wzięliśmy sobie pieska, kanał jest zupełnie o czym innym i nikt tego nie przewidział, że tu się tak wydarzy nagle. Wzięliśmy pieska, słuchaj Hania, mam pomysł, rozkręcimy kanał, zaraz podlinkujemy tutaj konta, jakieś tam PayPale, różne rzeczy, zrzutki, niech ludzie nam płacą. Chodź, adoptujemy pieska, to będzie fantastyczny pomysł. A jak nie wyjdzie, to się odda. No to trzeba być niespełna rozumu, żeby takie głupoty wypisywać. No bzdura totalna. I zaznaczam, wrzuciliśmy sobie filmik, bo my to lubimy. To nie jest jakiś kanał, to jest niszowy o uzależnieniach. Pomagam w różny sposób osobom uzależnionym od alkoholu czy innych używek.
No tak się stało. I u nas w domach właśnie, tutaj nie ma takiej właśnie jakiejś takiej brudnej atmosfery z krzykiem, z wrzaskiem. Się do siebie odzywamy z szacunkiem, na spokojnie, tutaj nie ma przekleństw. Ta aura cała właśnie też jest przechwytywana przez zwierza, czy właśnie w domach, gdzie są małe dzieci. A to nie można patrzeć na to na ulicy, co się dzieje. Klną przy tym dziecku, jedno w wózku, drugie, tutaj dziewczynka 3-4 lata, wyzywają się, ty taki, siaki, znowu wziąłeś tego browara, a tamten ją wyzywa, idzie gdzieś przez ulicę, niemal wpada pod samochód. I takie są wzorce. Ludzie są zdziwieni, że no właśnie, że my jesteśmy wspaniali. No, my jesteśmy, no to jest normalne dla nas, to jest dla nas normalne. U nas królowała w domach miłość, ciepło, serdeczność, właśnie ta życzliwość, opanowanie przede wszystkim, a nie wiecie, nie jakaś buta i nie zagarnianie do siebie, nie jakiś przepych pieniężny, finansowy. Jesteśmy skromni. Nam właśnie nie potrzeba hotelu, tylko namiot i się świetnie czujemy pomimo 50 <laughs> i tego nie widać. I o to w tym wszystkim chodzi. A jak ktoś będzie chciał, bo tam piszą panie trzy do mnie, że chcieliby jakiegoś gryzaka kupić, czy jakąś maskotkę dla Milki. A ja mam związane <laughs> ręce, bo jak podam tam link, to wtedy się dopiero posypie krzyk. A, wiedzieliśmy, że tak będzie. Oni chcieli zarobić na psie. No, ja wam dam łobuzy. Nic z tych rzeczy. Jak będziemy chcieli, tam zresztą jest, bo tam nikt i tak nie kupuje tej kawy. Tam jest link u góry. Ale to nic, on sobie był już dawno. Ale nie, ktoś myśli, że my tutaj gdyby się uprzeć, to tak naprawdę każdy kanał, czy jakiego tematu byś nie poruszyła, czy nie poruszył, to będzie właśnie, można przyczepić się i powiedzieć, oni to robią dla lajków. A co mi po tych lajkach, że co? Bo tam z reklam będzie 20-30 zł i ja sobie co kupię? No bzdura, koniec tematu w ogóle. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No rozśmieszyliście mnie, no. Takie to słabe jest. Teraz właśnie cały czas będziemy ją tutaj... Ma za duże zaufanie do ludzi. O właśnie, jeszcze a propos przywiązywania tam przed sklepem. Nie, to było takie jednorazowe, takie dosyć głupawe. Może rzeczywiście macie rację. Tutaj chylimy czoła. To nie są te czasy, kiedy się przywiązywało pieski. No są owszem tam jakieś pojedyncze sztuki, ale tak jak moja znajoma mówi, albo spacer, albo zakupy, a nie wszystko naraz. I rzeczywiście, no sporadycznie gdzieś tam jak ruszę i będę po drodze, no to na 5 sekund tylko przy otwartych drzwiach to można. Albo właśnie, tak jak ta znajoma, to wchodzi z psem do środka, bo do niektórych sklepów Można. No i fajnie właśnie tak się razem zżyć, razem biegać. Mamy pełną świadomość, że ona ma około 6 lat. Zachowuje się, no właśnie przez to może, że nie zna różnych komend, nie zna różnych zachowań. Przecież moje wszystkie psy, jak się chowało rękę pod koc i się bawiło, wiedziała, ła, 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 ła. Ona tego nie ma. Ona w ogóle ona nie jarzy takich rzeczy. Ja mam podejrzenia, że ona się trochę jakby przy otwartej werandzie może wychowywała. Nie mam pojęcia, jaka jest historia. Nie mamy takiej wiedzy. No i właśnie, my musimy trochę prywaty tu odkryć, dlaczego Hania się nie pokazuje. No nie każdy lubi być właśnie, no i to jest też dowód na to, że tutaj my nie chcemy żadnego przepychu i nie jesteśmy ludźmi, którzy chcą za wszelką cenę zaistnieć w internetach i nie wiadomo popisywać się i kim być. Tak jak dzisiaj jest szeroko reklamowana jakaś golizna, jakieś podteksty erotyczne, gołe tyłki, chamstwo, bluźnierstwo. U nas nie będzie wyrazów brzydkich, bo nie. To wtedy ktoś mówi, ale nudny kanał. No i dobrze, to nie oglądaj i tyle. U nas jest spokój, to ma być oaza spokoju. I właśnie wracając, no Hania ceni sobie na przykład swoją prywatność i ona tam gdzieś może mignie czasem na ekranie. No nie chcę, no nie chcę i tak może kiedyś. A natomiast jeżeli ja mam 4 lata kanał, bo o niepełnosprawności, właśnie o używkach, no to ja już jestem dawno przyzwyczajony. Kiedyś pracowałem też w telewizji prywatnej tutaj w Gdańsku, jednej z no, pierwszej w ogóle w Polsce, pamiętacie pożar hali stoczni, ale to nie jest o tym. No właśnie. I my z Hanią, tutaj dzisiaj się trochę zastanowiłem, bo z tym psem to wyszło bardzo szybko, spontanicznie, ale to tylko chyba też dlatego, że my jesteśmy z Hanią siebie pewni. Teraz mieliśmy 14 miesięcy <laughs> pożycia, czy jak to nazwać. I przemy dalej, chcemy już razem się zestarzeć. Natomiast jeszcze to jest na dwa domy. O ile tutaj Milka będzie ze mną cały czas, no to Haneczka jest dojeżdżająca. Właśnie te środy i weekendy. No musi z córką też poprzebywać w domu. Dorosła, ale to jednak przecież no, to jest najważniejsza sprawa. I musimy podzielić ten czas. Także ja wiem, pies powinien mieć jednego właściciela. No ostatecznie dwójkę, ale właśnie ta rozwalona taka, czy tam jakoś wielojaźń nie może być, że wszyscy są właścicielami i to strasznie psuje tą psychę, na przykład w takim schronisku. Ktokolwiek z wolontariuszy, czy ktokolwiek dojeżdżający, bo też można wychodzić na spacery, nagle na chwilę staje się panią czy panem, a za chwilę już kto inny. Nie ma tej takiej stabilności, tego poczucia jakiejś pewności i zaufania.
Dlatego trzeba ją teraz bardzo długo pobudować. To wszystko potrwa. Ona jeszcze w ogóle nie szczeka, tutaj nie warczy, nic nie robi. Ale to myślę, że to tak jak ktoś napisał, że się dopiero otworzy. Mi to pasuje. Lepiej, żeby nie szczekała. Tylko kto nas w lesie obroni? <laughs> My ją, czy ona nam da znak, że idzie wampir z Bytowa na przykład. Także no, wszystko na spokojnie. I no właśnie, i czy to jest dobrze, że ta Haneczka tutaj no, zawsze jakieś przywiezie smakołyki, karmimy na zmianę, no ale lepiej chyba tak niż w schronisku, czy lepiej niż na Melinie, skąd ją wzięli. A skąd się wzięła? O, jak skoczyło, ojej. A skąd się ona wzięła? Bo my sobie oglądamy czasami na OLX-ie różne pierdoły, przedmioty, coś tam taniej, coś tam z odzysku. I ciągle tutaj reklamują, no brzydko powiedziane, reklamują, zamieszczają właśnie anonse z pieskami i tak, wiecie, no to gdzieś ta aura była w powietrzu. No ale ten fajny, ale by było fajnie, a z takim maluchem, a to musi być malutki piesek, żeby pojechał na skuterku ze mną, między nogami sobie siądzie, bo to takie czterokołowe. I no ale ten, no dobra, przewijam, ale ten jakiś słodziak, ja nie mogę patrzeć, ojej, jakie fajne. No i dzwoniliśmy. W końcu dzwoniliśmy parę razy, ale to się nie da dogadać w ogóle przez telefon i to nie z tego schroniska Promyk. Mówimy, chodź, pojedziemy. Ja już kiedyś byłem, zawiozłem tam różne i makarony, i puszki. Chodź, pojedziemy i zobaczymy tak na żywo. I przyszliśmy, pierwsza była Milka, no pierwsza, jedna z pierwszych tam, ale pierwsza taka mniejsza. Ale chcieliśmy połowę jej, żeby naprawdę było na rękach do noszenia taka sześciokilówka. Ale i stała taka sierota i trochę tam, trochę szczekała takim zachrypniętym głosem już zdartym. Ale śliczna, ale ładna i to oczko niebieskie, no ale to ona za dużo chyba jest. I przeszliśmy całe schronisko. Nie było żadnych małych piesków. Jakieś dwa były bardzo wycofane, siedziały w budzie. No w budzie to już brzydko nazwałem, no, w tym swoim domku, ale one wycofane, one się bały i w ogóle. No to jeszcze wracając na nią spojrzeliśmy, jaka słodka i te zdjęcia z mamy przecież, jak te oczka i nosek wkłada w tę kratkę. Ale później, aha, ktoś puka, no muszę otworzyć, bo chyba paczka jest, ale to za chwilę. I co? No i właśnie Jakoś tak wyszło, że się zapytaliśmy o nią. Powiedzieli, że ona nie jest do oddania, bo jest pod nadzorem policji, że jest właśnie z interwencji. Najpierw Straży Miejskiej, teraz policja musi wyrazić zgodę. Czekaliśmy parę dni, się dowiedzieliśmy, że tak, że taka zgoda jest. I jak dostaliśmy już tą zgodę, to był pierwszy spacer, drugi, trzeci. I już wiedzieliśmy, że, to znaczy już wiedzieliśmy, znaczy jadąc na spacery wiedzieliśmy, że ją chcemy. Tylko że to nikt tego głośno nie mówił. No jakoś tak, wiecie, z tymi psiarzami to tak jest, że cholera, niektórzy klinem, jeżeli już odejdziemy. Ja ryczałem po swoich dwóch suniach, jak bóbr, czy jak dziecko, Haneczka też. I mi było trudno wziąć psa, tak właśnie od razu, klinem, jak niektórzy. Nie, to jest bardzo ciężkie, to się pamięta. Zresztą ci, którzy mieli psy, to wiedzą. I tutaj ta potrzeba tego podzielenia się miłością, tym ciepłym domem była tak silna, zarówno dla Hani i dla mnie, że mówimy, czy nie, <laughs> mówimy nie mówiąc, tak, my chcemy psa, bo nie mamy przeszkód. Ja i tak dalej nigdzie się nie mogę gdzieś tam porywać na jakieś wielkie super wycieczki. Tak się złożyło i tyle. I sobie idę z dwoma laskami. Jedną w prawej ręce mam <laughs> laskę, a to idzie druga laska, a czasami idę z trzema laskami, bo jeszcze z Haneczką i jesteśmy szczęśliwi i oby tak właśnie było, zostało. Grunt, żeby tylko było zdrowie i na jakąś bułkę i to wszystko. To jesteśmy my i na wiosnę znowu wyjazdy, jak tylko będzie cieplej. Teraz tutaj jak wyjdzie kawałek słońca, to mamy plażę dla pieska, no ale co to za spacer, jak my nie będziemy mogli jej puścić swobodnie, tylko na smyczy. No ale wszystko powoli, wszystko pomału, także będziemy dawali znać, co u nas. To już mi jest głupio specjalnie nagrywać, tam prosicie o filmy. No, to będzie właśnie, że o, nagrywa specjalnie, znowu, już może chce zarabiać albo coś. Ale co mnie to obchodzi, to nie chcę, to niech niektórzy sobie tak myślą i piszą, a ja będę robił swoje z Haneczką i czasem jakąś rolkę, czy jakiś filmik w zwolnionym tempie z pieskiem, z muzyczką ładną włączymy, jak ona się chowa. Dziękuję za wysłuchanie tego mojego <laughs> gadania. Ja myślałem, że ja sobie spokojnie, fajnie usiądę z psem, ale to pies mnie teraz tutaj zmusił do usiądzięcia <laughs> obok I właśnie z tej tutaj pozycji do Was przemawiałem ja, Rafał. Do usłyszenia, do zobaczenia. No i dziękujemy serdecznie za tak wielkie, ciepłe, gorące wasze słowa, pozdrowienia. A też żyjcie w zdrowiu. Ja czasami nie jestem, ja wczoraj, to jest 500 komentarzy, ja siedziałem i odpisywałem, ja nie jestem w stanie natychmiast odpisać, a czasami może tak być, one przychodzą powiadomienia z opóźnieniem, czasami może być, kiedyś w ogóle jak założyłem kanał, to po 2 tygodniach wyobraźcie sobie, że czasami się pojawiał sprzed 2 tygodni dopiero od kogoś komentarz. Także przepraszam, jeżeli kogoś nie będzie, albo ktoś tam powiedział, że ja usuwam komentarze. Nie, ja nie usuwam, tylko są w moderacji, dlatego że ludzie podsyłają linki do stron erotycznych. Dlatego jest zablokowane. Ja najpierw muszę zatwierdzić. Tak jest najlepiej, bo później się robi straszny śmietnik, chaos, jest dużo bydła, no po prostu. Dziękujemy i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa! <laughs> Piesku, nie chcesz pomachać? Ojej, kochana, tak, kochany piesek, kochany. Będziemy jeszcze dzisiaj biegać. Chyba się uspokaja trochę pogoda. A jutro ma być słoneczko. A potem będziemy ćwiczyć jazdę obok, bieg obok skutera, żebyś ty mi tutaj pod kółeczka nie wpadła. No, pa, pa.